No jest pięknie. O, także trzeba być ostrożnym wszędzie, bo byłoby blisko, zniszczyłbym kamerę.
Jest.
Okej. Żona ma ochotę na szopską sałatkę, a ja na czewapcici. Przyszło nasze jedzonko, tak wygląda czewapi. Kola po 4 euro, woda tam 3,50. No chyba warto to 5 euro wydać, nie? Tutaj na tym deptaku znajdziecie właśnie pełno kramików, bardzo przyjemna taka atmosfera. Tu widziałem, że 10 euro za godzinę, także ceny chore. Jesteśmy na wyspie Čiovo. Przyjechaliśmy sobie tutaj z Amadria Park Trogir. Podróż zajęła nam jakieś 30 minut i częściowo prowadzi przez taką właśnie leśną dróżkę, powiedzmy. Nie ma tu jakiegoś asfaltu, tak? I ktoś tam się może coś przerazić, ale myślę, że na spokojnie tu dojedziecie. Plaże na pewno są warte tego, no bo jak ktoś lubi takie dzikie właśnie dalmatyńskie plaże, no to Čiovo tutaj to na pewno oddaje w 100%. Zaraz sprawdzimy, jaka jest woda i zobaczymy, czy jest cieplutko, czy nie. Pamiętajcie, że jest wrzesień, dokładnie 11 czy tam 12. No jest pięknie. O to nam chodziło właśnie, my bardzo lubimy takie dzikie plaże z kamieniami, skałami, z tymi właśnie sosnami. To jest coś pięknego. Woda. No fajna, cieplutka uważam. Taka... <laughs> Bym się wypierdzielił. Właśnie bym zaliczył spektakularną glebę. Całe szczęście jakoś to wybroniłem. Się na tym kamieniu. Tutaj proszę, na dole. Także trzeba być ostrożnym wszędzie, bo byłoby blisko, zniszczyłbym kamerę. No i tak to tutaj sobie wygląda. Tam gdzieś mniej więcej się przejdę i będzie można poskakać. Tam gdzieś chyba mamy wszystkie te kasztele, Luksicie i tak dalej. A tam przypuszczam, że jest Split. No więc teraz czas się relaksować, ponurkować i korzystać z życia. Co tam macie, ekipa?
O, rozdzieli.
No jest tutaj naprawdę bombowo. My byliśmy rok temu na plaży Labaduza Beach, taka bardziej komercyjna, więc no mi się tutaj osobiście bardziej podoba, no bo ja lubię takie bardziej dzikie klimaty, nie? I spójrzcie, my sobie stoimy gdzieś tu. O tu. No tutaj ktoś busikiem sobie elegancko pewnie śpi i rano wstaje i chlub do wody. Takie klimaty. Tutaj niedaleko tej plaży, której jesteśmy, jest też taka miejscówka do poskakania. No a że jest kawałeczek też do tej, no to stwierdziłem, że przejadę autem. No ale musicie być przygotowani, że tu jest właśnie taka dróżka offroadowa. Za mną właśnie jadą jakieś kłady.
Autko nabrało swoich barw dusterowych, więc popadało trochę tutaj. To liczy się tak samo z tym, że autko będzie trochę brudne. O, tutaj nawet i skuterami podjeżdżają, rowerami. Tutaj ta skocznia, myślałem, że to jest troszeczkę mniejsze, tak z daleka wyglądało. Chociaż no nie jest też gigantyczne. Stąd myślę, że to jest jakieś, nie wiem, no 2,5 metra, 3 maksymalnie. No zaraz sobie sprawdzę właśnie, jak tam jest głęboko, no i chyba czas skoczyć. Jest pięknie.
Ajde, jump.
Okay.
<laughs> Don't kill yourself.
Yeah, I checked.
Little bit more on the side because here down it's not so deep.
Where there?
Yes.
Okay. So good luck.
<laughs> Good luck. Still alive. <laughs>
Thank you.
No problem, welcome.
Tak właśnie auto wygląda po przygodzie na wyspie Čiovo. A gdzie to Kocon idziemy? Jak się nazywa ta konoba?
14.
Fortin, tak?
Jeszcze zobaczę tutaj jakieś ceny.
No ale tam jest lepsza. Babcia. Słońce mi wali prosto w twarz, ale to też fajnie. Przyjechaliśmy do Trogiru właśnie z wyspy Čiovo. W zasadzie to jest jakoś tam połączone tak naprawdę. Nie wiem, czy Trogir leży jeszcze na wyspie Čiovo, czy nie. No ale idziemy właśnie do konoby Fortin. Coś przekąsić. Żona ma ochotę na szopską sałatkę, a ja na czewapcici. Czarne karlowaczko. Pokażę wam ceny tak szybko w tej knajpie, która ma 4,8 na Google.
Remiczek tam siedzi, bo on będzie sam jadł, prawda? Tak?
Szybko jakieś spaghetti się zaczyna od 12, 14 do 18. No możemy zagrać właśnie w tysiaka. Tutaj jakieś przystawki od 9 euro.
Kto rozdawał ostatni?
Zupy 6 euro. Czewapi zaczyna się od 16. Kotlety. Pleskawica 18. No, jakaś plata tutaj mamy 57 euro. Bewsztyk na grillu 34, jagnięcina 27. No tutaj musze się zaczynają od 15 euro. A tutaj już mamy chyba rybki po 24, 23, 27. Też do 30 euro i rybna plata na dwie osoby 75 euro. Uważam, że tak dość dużo chyba. Margarita pizza od 12 euro, 14, 15. No i dodatki od 4 euro.
Mieszana sałata 5 euro. Piwko od 3,5 do 5 euro za duże piwko, mniej więcej. No i kawka 2 euro, 2,50. Cola po 4 euro, woda tam 3,50. No a my lecimy w partyjkę 1000 <laughs> w restauracji. Musimy dokończyć to, co zaczęliśmy. Ja mam takiej karty. Przyszło nasze jedzonko, tak wygląda cevapi. Bardzo się cieszę, bo jest ajwar. A to są świńskie kotlety, tak?
Tak.
Żonka mówi, że duże porcje, więc zadowolona.
Bo ona jest mała i dlatego mówi, że są duże.
Czekamy jeszcze na pizzę, tak młody? O, jest pizza.
O nie, to ty urośniesz dzisiaj na pewno.
O nie.
Do tego sałateczka jeszcze.
Fala. Fala, tak?
Pala?
Mieszana salata i smacznego. A więc mamy tutaj piwko dwa razy, kole, sok jabłkowy, piwko i margarita cevapi, trzy razy kotlety, sałata mieszana, 107 euro 80 centów. Uważam, że było dość smacznie chyba, nie?
Bardzo smaczne było.
Kotlecik tutaj smakował mamusi, mówi, że lepsze niż w poprzedniej restauracji.
Tak jest. Bardzo mi smakował. Piwko też.
Piwko też jej smakowało, także.
Słyszysz?
Smakowała ci pizza? Jeszcze lizaka dostałeś, tak?
Powiedz tak.
No to grubo.
No ale jak pyszna była ta
To dwa razy dostałam kolowego lizaka.
Wow.
Pojedliśmy bardzo dobrze w tej konobie. Jedzonko było smaczne. Cenowo nie wiem, no chyba już tak normalnie się zaczyna robić, jeśli chodzi o ceny.
Loda jeszcze.
Tutaj jesteśmy właśnie, mówiłem, w Trogirze. Tu macie morze, stoją łódeczki. No i ta konoba jest tutaj właśnie na parkingu miejskim w Trogirze. Wzdłuż właśnie tutaj też kanału, z tego co można by powiedzieć, tak by to nazwać. Łódeczki stoją, pięknie można się też przespacerować. Tam słonko zachodzi za górami. Bardzo, bardzo klimatycznie. Tam jakiś fajny, modernistyczny mostek. Oj, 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 jak tu pięknie. Przepiękne palmy. No i jakiś tam jacht oczywiście stoi. Pewnie z KPO. Tutaj mamy też uliczkę. No i nieopodal naszej konoby mamy tutaj właśnie plac zabaw, co nas bardzo cieszy, bo obiecaliśmy młodemu i spadł nam jak z nieba. Materiał będzie już nagrany trochę w ciemności. Nam trochę zeszło na placu zabaw, no ale co, no pięknie tutaj. Twierdza Trogir, flaga chorwacka powiewa, no tutaj wszędzie różne jakieś atrakcje typu wycieczki statkami, tutaj kramiki małe. A my gdzieś szukamy lodów, tak?
Przecież tam były lody.
No ale to musimy mamy zapytać, gdzie są. Warto oczywiście odwiedzić, jak ktoś jest w okolicy, no bo jest bardzo, bardzo klimatycznie.
Co, idziemy, Remik? Weszliśmy do twierdzy, zapłaciłem 5 euro, młody wszedł za friko, bo do 7 lat dzieciaki wchodzą za free. Ale atrakcja. Nie wiem, czy wchodzimy, czy nie. Tu chodź, Remik, nie wolno tam. No, chyba warto to 5 euro wydać, nie? Jest pięknie.
Weźmę tu.
Tutaj fajne boisko. Marzy mi się kiedyś tak zagrać na chorwackiej ziemi. Co, fajnie?
Gdzie oni są?
Nie wiem właśnie. Chyba na lody już poszli bez nas. A jest tam dziadek, widzę go.
Gdzie? Dobrze, już jesteś na nisko. Gdzie? Wow! Coś ma dziurę. Szkoda, że nie wziąłem kluczyka mojego z domu.
Tutaj na tym deptaku znajdziecie właśnie pełno kramików. Bardzo przyjemna taka atmosfera. No wiadomo, restauracje. Tutaj morze. Pospacerować można i korzystać z życia. Idziemy do Ice Money. Po ile jest kugla? Kugla? 2,5? A pistachio 3 euro, tak? Bardzo pyszne. Ja mam tiramisu 2,5 euro. Takie dwie gałki porządne. Także warto. To nasza wycieczka się kończy. Zapłaciliśmy jeszcze 12 euro za parking miejski. Poza sezonem, czyli właśnie od września jest 4 euro za godzinę, a lipiec, sierpień, z tego co mi się wydaje, to widziałem, że 10 euro za godzinę, także ceny chore. No ale zrozumiałe, no bo nie ma gdzie tutaj zostawić tego auta, więc no żeby każdy gdzieś tam miał dostęp do tego. Zjadł sobie jakiś obiadek i po prostu się zawijał stąd, nie? Więc bardzo fajnie. My mamy tutaj do kempingu Amadria Camping Park do Trogiru 10 minut, więc jeżeli jesteście gdzieś tutaj w okolicy, jak najbardziej Wyspa Ciovo i Trogir polecamy.